Nawet 30% energii w ciągu dnia, czyli blisko 1/3, jest dostarczana z przekąsek, czyli wszelkiego rodzaju produkty kafeteryjne. Ponadto tego rodzaju produkty, wysokokaloryczne produkty o małej wartości odżywczej, mogą prowadzić do występowania otyłości i chorób układu krążenia. Dlatego też w dzisiejszym filmie przyjrzę się temu zagadnieniu i postaram się przedstawić Wam 10 sposobów, jak ograniczyć podjadanie. Pierwszy podpunkt to odpowiednia ilość posiłków. I tutaj, jeżeli chodzi o ilość posiłków, będziemy musieli ją dobrać pod nasze zapotrzebowanie energetyczne. Im wyższe zapotrzebowanie, tym więcej posiłków powinniśmy mieć, im niższe zapotrzebowanie, tym mniej posiłków powinniśmy mieć. Przykładowo mamy 1500 kalorii do wykorzystania, ponieważ jesteśmy na redukcji, jesteśmy małą kobietą, w związku z tym mamy taką kaloryczność, no to nie powinniśmy raczej tutaj umieszczać powiedzmy tych 5 posiłków, może 4, może 3 raczej powinniśmy wybrać, ponieważ no te porcje będą już bardzo małe i nie będą zbyt satysfakcjonujące, tak? I mając przykładowo zapotrzebowanie 1500, tak jak wspomniałem, no to te porcje przykładowo jak rozłożymy na 3 w ciągu dnia, no to będą miały po 500 kalorii i będą satysfakcjonujące tak naprawdę. A jak rozłożymy te 1500 kalorii na 5 posiłków, no niekoniecznie będzie to zbyt dobra opcja. Po drugie, regularność posiłków. To jest bardzo istotne. Mając 4 posiłki rozłożone w ciągu dnia, powinniśmy starać się jeść powiedzmy pomiędzy tymi 3-5 godzinami w ciągu dnia, pomiędzy każdym posiłkiem, tak? Mamy śniadanie o godzinie 8, kolejno drugie śniadanie przykładowo 12, 13, później obiad godzina 15, 16 i kolacja koło godziny 20 i na tym kończymy nasz dzień. O to powinniśmy zadbać, ponieważ no, takie długie przerwy między posiłkami przykładowo nie mamy czasu zjeść, ponieważ no, mamy zalatany dzień i nie mamy nic przygotowanego, nic wcześniej nie przygotowaliśmy i prowadzi to do tego, że dopiero pierwszy posiłek jemy o 16, jesteśmy już bardzo głodni. Może to prowadzić do tak zwanego binge eatingu, czyli niekontrolowanego objadania się i przez co oczywiście będziemy przekraczali naszą kaloryczność, którą mamy ustaloną w ciągu dnia, ale może to prowadzić do zaburzeń odżywiania, których byśmy nie chcieli się nabawić. Pełnowartościowe posiłki, czyli każdy z naszych posiłków powinien zawierać białko, tłuszcze, węglowodany, błonnik. Dzięki takiemu zestawieniu będziemy mieli posiłki pełnowartościowe, będą syte i będą nas sycić na parę godzin. Jedząc samego banana czy jabłko nie nasycimy się za bardzo i tak naprawdę po godzinie będziemy znowu głodni i znowu będziemy mieli chęć na podjadanie. Kolejny, czwarty podpunkt to białko. Odpowiednia ilość białka w każdym posiłku. Dostarczanie minimum 20-25 gramów w każdym posiłku będzie prowadziło do tego, że będziemy syci i nie będziemy chcieli podjadać. Białko jest najbardziej sycącym makroskładnikiem i ograniczenie go w naszych posiłkach oraz bazowanie tylko na węglowodanach i tłuszczach będzie skutkowało podjadaniem. Powinniśmy starać się mieć minimum te 1,5, 1,6 grama na kilogram masy ciała. To pozwoli nam wystarczająco ograniczyć głód i ograniczyć oczywiście podjadanie. Nie trzymaj przekąsek słodkości na widoku. To jest piąty podpunkt. Twoje zapasy silnej woli w ciągu dnia powoli się kurczą. Przechodząc obok słodkości po raz 10. w ciągu dnia, w końcu się złamiesz i sięgniesz po te słodkości. Dlatego też najlepiej jest nie trzymać tego rodzaju produktów w ogóle w naszym mieszkaniu, domu, w miejscu zamieszkania i w momencie, kiedy chcemy po prostu coś takiego zjeść, udać się do sklepu. Już to bardzo często będzie ograniczeniem do niesięgnięcia po tego rodzaju produkty. Kolejny szósty podpunkt to brak eliminacji zbytnich restrykcji w naszej diecie. Jeżeli lubimy przykładowo jeść nutellę, no to powinniśmy od czasu do czasu pozwolić sobie na jej spożywanie. Jeżeli lubimy przykładowo zjeść sobie od czasu do czasu jakiegoś batona, to również powinniśmy postarać się wliczyć w to w naszą kaloryczność tego batona i po prostu spożyć ten produkt. Nic złego się nie stanie, a pozwoli nam utrzymać dobrostan psychiczny. Ponadto zwróć uwagę na to, co jesz. Nieświadome jedzenie, czy to przy czytaniu gazety, czy przeglądaniu telefonu, czy oglądaniu telewizji, może prowadzić do zwiększenia ilości spożytego pokarmu nawet do 15%. W związku z tym staraj się jeść świadomie, staraj się odczuwać te produkty, które spożywasz i dzięki temu ograniczysz podjadanie. Zadbaj o sen. Niedostateczna ilość snu poniżej 6 godzin sprzyja objadaniu przez zmniejszoną ilość leptyny, hormon sytości. Dodatkowo mamy mniejszą ochotę na aktywność i większą na słodkości. Dlatego też ograniczając sen zwiększamy ochotę na smakowite, gęsto energetyczne produkty, co może prowadzić do zwiększonego spożycia nawet o 300-400 kilokalorii. Zadbaj o zajęcie i brak nudy. Bardzo często sięgamy po słodycze, podjadamy tylko i wyłącznie ze względu na to, że nie mamy co robić. Nie mam co robić, otwieram lodówkę, no to już mam co robić, coś tam pochrupię, tak, do jakiegoś serialu. W związku z tym warto jest zadbać o jakąś aktywność, zająć się czymś, co nas odciągnie od tego podjadania. Ostatnim podpunktem jest dorzucenie słodkości, jeżeli oczywiście je lubimy, do swoich posiłków. Zmniejszy to chęć podjadania słodyczy wieczorem w większych ilościach i doprowadzi do tego, że nie będziemy mieli ochoty sięgać po nie w ciągu dnia. Także to było tyle, jeżeli chodzi o podjadanie. 10 sposobów, jak ograniczyć podjadanie. Mam nadzieję, że film się podobał i wyciągniecie z niego coś dla siebie. Jeżeli się podobał, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, suba, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie. Ja dziękuję bardzo za oglądanie i widzimy się w następnym. Na razie.